Siemanko, z tej strony Rivlak i to jest mój kolejny odcinek SuperCraftBros. Dobra, to bez przedłużania, zaraz będziemy zaczynać. Yy, są jakieś arenki wolne? O, tutaj nie, nie jest wolna. O, tu mam jakąś wioskę. No jak już pełna? Była przed chwilą przecież jeden. Dobra, no to może ten... Widzimy się za chwilę, żeby was nie na, nie, nie na... Nie zanudzać, no. Dobra, to widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy już na arence Stronghold. Wybierzemy sobie postacie i bierzemy kr... Nie, creeperem graliśmy. Kaktusa. Dobra, kaktusa bierzemy. No i w na... druga arenka y, będzie to... Y, chyba wybierzemy sobie zombie. Zombie jeszcze chyba nie grałem. Ale zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra. No to czekamy, czekamy. Mam rozegranych szesnaście, gemy czternaście i chyba wygranych siedem. Z cztery... O kurde, no nie, płomyka mamy, no super po prostu. Nie! W ogóle co tu creeper? Y, zombie. Y, pff, kim ja jestem w ogóle? Pff, spadł! Jaki typ. Zaraz dednę! Pół serduszka. Lol, co to było? Nie! Papier. Papier! Fuck, ale dobra, i tak wiedziałem, że zginę, bo... No, miałem tylko pół serduszka. Dobra. O, tu kurde, są dwa płomyki, fuck. Nie! Nienawidzę! Kurde, jakiś się wspina. No, niestety, kaktus nie jest za dobry. Może nawet nagramy trzy arenki, jeszcze tego nie wiem, ale nie możemy tego zlamić. Fuck, no i zlewam. Wypadł, ja pierdzielę. Dobra, idziemy na tego kolesia. Gdzie ten typ? Fuck! O, ale on ma bardzo mocne combo, więc bardzo fajnie, dobra. <clears throat> Co może robimy? Dwa i pół serca. Tutaj się najbardziej ten respią. To może tutaj poczekamy se. Apokalipsa. Co to jest? Dobra. Może coś tak myślałem. Tu już na tego jest. Dobra, spadł pięknie. Dobra, no to kamper. No wiem, kampuję. Kampię, ja pier- kampuję. Co ja mówię, dobra. No tutaj zaraz powinien się zrespić. Chociaż nie. Tam jest. No nie, fuck!
Miałeś? Jest dobrze, dobrze, dziękuję, dziękuję, ale teraz nie będę... To już, już. Kaktus jest! Taki, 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 taki może być, bo nie ma nic wartościowego, ale ma bardzo dobry mieczyk, który teraz niestety zginę, ale zabiję tamtego typa. Dobra, mamy dwa serca, jakiś pitu ma pięć, bo on na pewno gdzieś kampi. Aha, to ten pitu to chyba wpadł do tamtej wody. O, właśnie. O, to, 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 to świnka jest. Jakby co, ja bardzo y, lubię świnkę, więc y, jakby nagrywał te trzy arenki, to dla mnie świnka jest bardzo spoczko, bardzo fajna dla mnie. I jak y, nagramy te trzy arenki, to ta, tą ostatnią będę nagrywał, a czy będę grał świnką. Ale to jeszcze zobaczymy. Dobra, bo no ja pierdzielę, no kaktus nawet dobry. Zaraz tego pitu y, cał, całego zabijemy, ale to już płomień na mnie kampi. Ja pier... Nie! Kurde. Może do wody? Nie, no już nie wpadniemy do wody. Dobra. Zostało nam ostatnie życie, więc możemy zginąć. Lol, gdzie on jest? Fuck! Ale jak on mnie bierze? What the fuck? On mnie z y, pięciu kratek bije? Nie no, widzieliście to? On mnie z pięciu kratek wziął. Bił. Dobra, jest jakaś szybka ręka, żeby nie robić cięcia. O kurde. Piekło, wioska. Niestety nie. No to dobra, to widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy na y, kolejnej arence i ta sama bodajże, ale... Dobra, spróbujemy y, ten. No... Jak będzie ta trzecia arenka, to spróbuję, spróbuję ten. Trafić na inną, ale dobra. To teraz bierzemy zombie, jak mówiłem. Jeszcze tą klasą nie grałem. W ogóle ktoś ze mną gra? No dobra. No i dobra. Co zombie ma? Łopatę, ostrość dwa, odrzut jeden. Na razie, what the fuck, to może być. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie. What the fuck, Withera ma, Withera ma. Wither też jest dobrą klasą, ale na razie ten, w takich początkowych odcinkach nie chcę go wam pokazywać. LOL! Tu mamy... Co to jest? No dobra. Chyba miał tego... Znaczy, no, stał se. Mroczny Shadow. On tu chyba on ma jakieś lagi. Więc mogę sobie to go tak zabijać, żeby mi, nam nie przeszkadzał. What the fuck? Czemu on nie ma żadnej klasy? Nie ma żadnej chyba klasy. A dobra. Nie miał nic do bicia, to spoko. O, dobra, już ma. Dobra, y, nawet nie wiem, co to za klasa. Jakiś dziad, dziadek, który w ogóle zabiera jedno serduszko tylko mi. Więc i tak zaraz on dednie. Jak ja w ogóle go biorę. Y, na dole są.
Teraz tak na niego taki jump i tak... What the fuck? Nie, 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 wypadł, wypadł, wypadł. Jest, ale go też zabiłem najpierw, ale potem mnie z łuku tamten wziął. Może zrobimy sobie jumpa? Zostało... Nie, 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 nie. Musimy spróbować tego tutaj typa. Dobra, zabiliśmy go pięknie. Ma jeszcze trzy życia. Więc dobra. Ja pier... Dobra, wyszliśmy. Dobra, gdzie inni są? Fuck. Tu mamy jakiegoś typa. Fuck, z łuku do mnie celuje. Kampi, ja pierdzielę. Ale mu się to nie uda. Lul. Przez chwilę tak ten trochę latałem. What the fuck, myślałem, że wypadnie. Zombie to bardzo dobra klasa. To bardzo mi się podoba. Teraz idź stąd, kurde. Nie uciekaj mi. Dobra. E, tamten Ariand. O, ja pierdzielę, myślałem, że już kurde w ogóle nie gra. Tu, to, to, a to ten Wither. Teraz taki... Kurde, chciałem stamtąd się wybić. Dobra, spróbuj. Ja pier... Ma, szkielet ma bardzo dobry łuk, też wam pokażę tą klasę bodajże w następnym odcinku. Dobra. Może będziemy szukać tego Withera. O nie. Tutaj Wither jest. I w ogóle oni wszyscy! Fuck! Wither mnie zaatakował. O nie! Jestem w pułapce. Chyba że jest pół serca. Ja pierdzielę. Dobra, trudno. Tu ma mięsko? Co to świnia? What the fuck? Nie! Dobra, jesteśmy w wodzie. Co to jest? Obumieranie dwa. What the fuck? Nie! Uniki musimy robić. Nie! Nic nie widzę. Oh no! To jest spadł niżej, dobra. What the fuck? Nie! To jest już... Jest! Jeszcze jesteśmy. Musimy być szybciej. Wypad. Ty, nawet on zginął, więc bardzo fajnie. Może dwa razy spację będę naciskał, to będzie jakoś szybciej. What the fuck, do mnie jeszcze szkielet celuje, nie! Dobra, może zaraz, no już chyba nie skoczę do wody. No niestety. Dobra, yy, zostało mi jeszcze dwa życia, więc to ten... Aha, to ten szkielet ma jedno życie, to muszę go dobić, żeby nam nie przeszkadzał w walce z Witherem. Takiej ostatecznej. O, dobra, o, lol, czemu latam?
No niestety lag jest, więc może mnie wywalić, ale jak mnie wywali, to oczywiście będzie chyba trzecia arenka. Chyba że on zginie, ale jeszcze nie wiadomo. Mogę nadal latać? Mogę. Dobra. No i co? A nie, jednak nikogo nie wywaliło, ale patrzcie, na przykład y, wywaliło kogoś z tego, y, na przykład y, z piekła i ktoś tam wygrał w piekle. I co jest? Y, tylko y, na serwerze Play Square Life, tylko na SuperCraft Bros są takie lagi. Na przykład na Skywarsach nie ma. Aha, tak a propos do Skywarsów, nie było dawno odcinków, ale po y, następny odcinek właśnie powinien być z tych Skywarsów. Dobra, zginął. Nie, nie do wody. No kurde. Wypier... No nie! Jejku, co ja zrobiłem? Nie! Uch, kurde, dobra. Może wygrać? Ale on ma też dwa życia? A nie. Ja mam jedno, kurde. No będzie trudno, ale jak wygram, to to bodajże będzie koniec. A jak przegram, to jeszcze jedną, bo bardzo fajnie mi się gra. No ale dobra, teraz idziemy go szukać. Jestem na dole. To jest moja akcja, kurde. Dobra, od góry go. What the fuck, no uciekaj mi. Ale go wzięliśmy, nie! Fuck, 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 fuck. No i mam tu gdzieś. Wypierdzielaj z tymi potkami, gdzie on jest? LOL! Uuu, jak mi przed oczach. What the fuck? Jaka walka, walka z Witherem! Dobra, wygraliśmy. Ale no mało, mało mamy życia. Podejrzewam, że zostało mu... No nie wierzę. Nie wierzę. Już to chyba przegrałem. Tak. Niestety przegraliśmy to. Ale bardzo fajnie mi się gra, więc... O, no dobra, nie będę już robił cięcia. Dobra, ale... No, ten, wybiorę sobie zaraz klasy. Dobra. To postacie i jak mówiłem, bierzemy sobie świnię. Świnka jest bardzo fajna. Podoba mi się bardzo ta klasa. Dobra. Ten... No dobra. No to... Nie mam co mówić. No po prostu czekamy. O dobra. Świnka ma ostrość dwa. Nie ma żadnego... Dobra, bez komentarza. Ten... What the fuck? To ten zombie jest! Świnia jeszcze żyje! Świnka pokona tego... What the fuck? Wypierdzielaj, głupi zombie. Ile tu płomieni! Wiedziałem. Dobra, yy, no kurde. Takie bardzo dziwne.
Naprawdę jakiś koleś jest kałamarnicą. Creeper to bardzo dobra klasa, no i już mamy tylko dwa życia, jejku. No szkoda, szkoda. Tak szczerze nie pamiętam, czy na nagraniu. No. Ja pierdzielę. No i tam Creeper, kurde, się skampił. A my mamy tylko jeszcze jedno życie. No nie! Nie, co ja zrobiłem? Zginęliśmy. Dobra, wiecie co? Nagram, a czy zagram jeszcze jedną. Ta była bardzo szybka. Jest jakaś wolna? Piekło? Nie, nie wiem. Dobra, ta była bardzo szybka, więc zagramy ostateczną. Nawet jak szybko zginę, to, to trudno. Więc widzimy się za chwilkę. Dobra, to jesteśmy i szybko klasa! Mamy mało czasu. Dobra, bierzemy szkieleta, mam to gdzieś. Yy, kurde, dobra, jednak yy, szkieletem zagramy w tej, znaczy w tym odcinku. Dobra, mamy tam zombiaka. No nie wierzę, lag jest znów, ja pierdzielę. No mamy też płomyka. Płomykiem już grałem, to nie będę go wybierał. Naprawdę, oby mnie nie wywaliło. Proszę was. No nie wywaliło nas. No trudno, no to tak kończymy odcinek. Niestety tej ostatniej arenki nie było, ale trudno. Więc ja z wami się żegnam. Do następnych odcinków. Cześć i na razie.